W TVP od tygodni robi się coraz głośniej o możliwym odejściu ze stacji Danuty Holeckiej. Dziennikarska gwiazda Wiadomości miałaby w ten sposób rzekomo wyprzedzić ruch nowych władz, które wkrótce prawdopodobnie nastaną na Woronicza. Na pogłoski o rychłym zniknięciu prowadzącej zareagowała też Monika Olejnik. Pracująca dla konkurencyjnego TVN, redaktorka wygląda na coraz bardziej rozsierdzoną postawą Telewizji Polskiej, która pomimo zasądzonego prawomocnie wyroku nadal nie przeprosiła jej publicznie. Sprawa o zniesławienie wytoczona stacji przez Olejnik oficjalnie dobiegła końca w lutym bieżącego roku. Sąd apelacyjny przychylił się w wyroku do argumentów prawników dziennikarki i nałożył na TVP obowiązek przeproszenia jej w swoich głównych serwisach informacyjnych. Mimo to Monika Olejnik przez niemal rok nadal nie doczekała się wykonania wyroku. We wrześniu prawnicy reprezentujący 67 latkę znów zabrali się do roboty i zgłosili wniosek o wszczęcie egzekucji przeprosin. Jeżeli postanowienie wejdzie w życie i się uprawomocni, to za każdy dzień zwłoki TVP będzie musiało zapłacić aż 5000 złotych. Decyzja w tej sprawie jeszcze nie zapadła, ale nawet groźba ogromnych kosztów nie zmieniła choćby o jotę postawy publicznego nadawcy. Co z kolei znów wzbudziło gniew Olejnik. Dziennikarka nie omieszkała też przy okazji zakpić na swoim Instagramie z sytuacji Danuty Holeckiej, czy pani Danuta Holecka zdąży mnie przeprosić w TVP? Proponuję, przeproście mnie za kłamstwa, zanim się zwiniecie. Wygrałam w sądzie z TVP, już dawno zapadł wyrok i ciągle czekam. TVP SA do dzisiaj, godzina 14:30, pomimo wystosowanego do niej wezwania, nie wykonała wyroku sądu apelacyjnego z 15 lutego 2023 roku w zakresie publikacji przeprosin. Zaczyna swoją wiadomość prowadząca kropki nad i. Dziennikarka podkreśla w dalszej części posta, że TVP nadal rozpowszechnia nieprawdziwe informacje na jej temat. To może z kolei prowadzić do zmniejszenia jej bezpieczeństwa. Deklaruje jednak, że nie da się zastraszyć i wciąż czeka na przeprosiny od prowadzącej wiadomości. Sam wyrok sądu apelacyjnego w sprawie przeprosin jest już dawno prawomocny i pani Holecka od lutego 2023 ma sprzyjające warunki, żeby mnie przeprosić. Telewizja rządowa zamiast mnie przeprosić w dalszym ciągu zamieszcza manipulacje, które mogą wywołać agresję wobec mojej osoby. Nie po raz pierwszy spotykam na swojej drodze ludzi, którzy fascynują się polowaniem na Olejnik. Powtórzę po raz kolejny, nie dam się zastraszyć, podsumowała nieustępliwa Monika Olejnik. Zobacz też, Danuta Holecka musiała przeprosić na koniec wydania wiadomości. Nie chodzi o Olejnik. Monika Olejnik pokazała groby założycieli TVN, U. Ludzie osłupieli. Olejnik odpaliła na temat Jarosława Kaczyńskiego. Padły naprawdę mocne słowa.